Jeżeli potrzebujesz się załatwić, to do końca i w prawo.
Do końca i w prawo. To zaraz jesteśmy, chodź kamerzysta.
Ja?
No ty, a kto?
Ale co wy, jesteście razem, że idziecie do kibla razem?
No Kurde, co ty gadasz, Marek?
No tak. Chodź. Nas tu nie ma.
Marek, co wy tam robicie?
Bawimy się fajnie. Co on chce? Będzie tutaj stał.
Nie wiem, chyba zazdrosny jest. Marek, a ty co, nie idziesz do domu?
Czekam na ciebie.
No dobra. Kurczę. Marku, czemu przyszliśmy na most kłódek? Co, ty zakochany jesteś?
Nie, no kamerzysta, miejsce naprawdę nie jest istotne. A wiesz, ile taki operator kosztuje? To jest najlepszy kamerzysta w Polsce. Dobra, Kaleko, pomogę ci. No, dawaj. Dmuchaj. Dmuchaj! Tak, aby każdemu się filmy podobały, no to rób.
Jeśli widzowie chcecie, żebym z kamerzystą zrobił bitwę na slajmy, to zostawcie pod tym filmem.
Nie, kamerzysty nie dostaniesz, myślę, do żadnego filmu.
Nie, wcale. To wbijcie 10 tysięcy łapek w górę.
A ja was wszystkich oszukam i nie zaproszę kamerzysty do filmu, bo nie dostaniesz kamerzysty żadnego.
Wtedy... Ojojoj, kto to jest zazdrosny, tak? No Mareczek jest taki.
Nie, po prostu ja tutaj dyktuję warunki, tak? A nie ty.
Marek! Mareczku! Mareczku! Mareczku!
Nie chcesz mu ściągnąć worka? On jest przystojny.
Nie, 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 nie.
Mówią, że jest przystojny, nie?
Tak, kamerzysta.
Nie, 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 nie.
Ja bym mu ściągnął worek.
Nie, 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 nie ściągaj żadnego worka. Powiedziałem, że nie ściągnę worka, tak?
Wiesz, jaki on jest przystojny? Mega przystojny.
Kamerzysta.
On się podoba każdemu.
Nie kłam, Marek, jestem brzydki i strasznie.
Każdemu się podoba.
No nie, nie ściągaj mi. Nie, Marek, nie ściągaj mi worka. Nie ściągaj, proszę cię. Proszę cię, Marek, nie ściągaj mi.
Zdejmujemy.
Nie, Marek, bo będę musiał wyjść z kadru.
Zabrałbyś go tam.
Nie!
Masz łóżko.
Nie! Już!
Powiem ci, że warto, nie?
Olejnik, chodź tu!
On się podoba wszystkim.
Olejnik, szybko!
Zdjąć worek?
Proszę. Nie!
Piszcie, czy zdejmować worek.
Nie, Marek, nie. Odejdź ode mnie, bo walnę.
A ci nic nie zrobi, on nie jest.
Walnę, wszystkich was pobiję. O!
Nie.
Patrz, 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 tok, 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 wszyscy, tok, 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 tok.
No to...
Nie, kurczę, Marek, proszę cię. Co jest z tobą, Marek? Marek, co się dzieje?
Czy to tak łatwo ze mną wygrać?
Co się z nim dzieje, Olej?
Nie mam pojęcia.
O Jezu, jak cię trzepie.
Ja już nie mam szans.
Jak nie masz szans? I dlaczego ci się tak łapy trzęsą?
Ja już nie mam szans z nim.
Marek, dzwonić po karetkę? Marek? Marek, co się dzieje? Co się dzieje?
O, mi boli cała.
Dobra, Marek, kończymy film, nie jedz już tego, bez kitu.
Dam radę, biało mi pożygu, jestem prestiżowy, złota nie zjem.
Ała, moja głowa, ała.
Co jest?
Dostałem drzwiami.
Mocno?
Ała.
Może trochę przesadziłam.
Co się stało? Ej, zostaw, co się
Marek!
Drzwiami dostałem.
stało? No to czekaj, to nie wiem, po karetkę zadzwonić czy coś?
No bo tak stanąłeś! Przepraszam, przesadziłam trochę.
Mogę po karetkę zadzwonić?
Nie! Weź przestań, chodź.
No to tak go zostawimy tutaj.
No tak, jedziemy samochodem!
No nie zostawiajmy go tutaj, ej, ale to potrzebuję pomocy! Weź mi pomóc zdjąć bluzę. Ja się rozmuszę.
Bluzę? Jest, olejnik, ty widzisz, co się z nim dzieje?
Widzę, widzę.
Nic nie widzę. Muszę ukraść okulary. Dobra, bo zejdziesz, bez kitu, weź to wypluj. Dzwonisz czy nie? Odpowiedz. Dobra, pierdolę, dzwonię po karetkę. Marek, wstawaj, idziemy. Na chatę, odwiozę cię.
To jest pęknięte gdzie?
Nie wiem, no leje się z tego.
Kupił dwa lody, jak będzie trzeci?
Słuchaj, nie wal jakichś podtekstów dziwnych. Ja dzisiaj...
Jakie podteksty? Ja tylko mówię o trzecim lodzie.
No słuchaj, ja powiem ci, że ja dzisiaj jestem twardy, ja wytrzymam wszystko, co by się nie stało.
No ale trzy lodziki, Marku.
Dobra, nie gadam z tobą.
To nie są żadne podteksty. To jest po prostu lód.
Skończyliśmy rozmowę. Nie wiem, jak on ci to zrobi, tylko po prostu dostaniesz trzy strzały i leżysz.
Ty zamiast stawiać pieniądze, idź postawić lepiej tam lachę komuś.
I ja wygram pieniądze. Dobra.
<laughs> O kur... Nie, to już naprawdę Adbuster to jest dla mnie w tym momencie, to trzeba być fanem.
Gdzieś pękło.
Nie, nie mam pojęcia.
No leje się z tego lifta.
Chcesz się zapoznać z moimi rodzicami?
Co?
Bo tak się składa, w ogóle zapomniałem ci powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Lord Kruszwil. Lord Kruszwil, który specjalnie dla ciebie ufundował prezent w postaci zdjęcia z autografem dla najlepszego kamerzysty na polskim YouTubie. Proszę, pamiątka od Lorda Kruszwila specjalnie dla ciebie.
No to wymyśliłem pomysł, że pojedziemy do moich rodziców.
Aha, ty... Serio?
No, a czemu nie?
Jakim cudem ty w ogóle pomyślałeś o tym, żeby mnie zabrać do twoich rodziców?
No co, no pojedziemy do moich rodziców, zapoznasz się z nimi i będzie fajnie.
Ten prezent sam ci kupiłem. Ja tutaj dodaję tego designu, tak? Gdyby nie to zdjęcie, to ta szopa zupełnie inaczej by wyglądała. Przepraszam, kamerzysta, no. Nagrasz mi ten film? No nagrasz. No czemu ty się do mnie nie odzywasz nawet? Proszę, moet dla ciebie. No weźmiesz? No kamerzysta, no przepraszam, ja potrzebuję ciebie w tym filmie. No co ja mam zrobić? Nawet jak sobie wezmę jakiegoś operatora, no to ten odcinek ma polegać na tym, że po prostu ty musisz tam być. Potrzebuję ciebie, słyszysz?
No dobra, kolega też może wejść. Jak już jesteście razem.